We wrześniu 2016 roku na 67. Międzynarodowym Kongresie Astronautycznym Musk przedstawił międzyplanetarny system transportowy, podstawową koncepcję, dzięki której załogowy lot na Marsa po raz pierwszy powinien być możliwy.
T minus 2 minutes 30 seconds. Finishing up propellant loading, and we are now closing the fuel and LOX fill valves to the vehicle.
W tym samym miesiącu na stanowisku testowym po raz pierwszy odpalono silnik Raptora. Cały pojazd ETS powinien mieć wysokość 122 metrów i być w stanie przetransportować ładunek o masie do 500 ton na niskiej orbicie okołoziemskiej.
Everything continues to look good on Starship 10.
Statek kosmiczny powinien mieć średnicę 12 metrów. Celem było wykorzystanie systemu do przetransportowania 100 osób na planetę Mars w ciągu średnio 115 dni. Według koncepcji Muska pierwsza załogowa misja na Marsa powinna rozpocząć się najwcześniej w roku 2024. W dniu 29 września 2017 roku Musk zaprezentował poprawioną koncepcję rakiety o nazwie BFR Big Fucking Rocket. Nieco później SpaceX nazwał ją Big Falcon Rocket na 68. Międzynarodowym Kongresie Astronautycznym w Adelaide w Australii. Koncepcja BFR była znacznie większa niż ETS. W ramach tych zmian cele dla silnika Raptor zostały przeskalowane. Zamiast początkowo planowanego ciągu 3050 kN, co odpowiada 3500 kN w próżni, powinien on generować tylko 1700 kN, a w próżni 1900. Od tego czasu projekt rakiety zmieniał się kilkakrotnie. Planowana długość całkowita została nieznacznie zwiększona, a ciąg silnika Raptor zwiększono do 2000 kN.
Minus 1 minute and counting. Starship 10 continues to look good, ready for its test flight.
Było wiele startów testowych, z których wszystkie były wykorzystywane do zbierania danych. Ostatnie lądowania zakończyły się niepowodzeniem, a rakieta eksplodowała, gdy uderzyła o ziemię przy zbyt szybkim opadaniu. Wszystkie te loty były konieczne, aby znaleźć błędy i przeanalizować zebrane dane. No i wczoraj SpaceX był w stanie udowodnić, że wyniki poprzednich lotów zostały ocenione i że SpaceX nauczył się z nich. Obejrzyjmy razem wczorajszą premierę. Na końcu filmu wyjaśnimy, dlaczego BFR może być tak rewolucyjnym środkiem transportu już w najbliższej przyszłości. Ale najpierw ciesz się wczorajszym lotem i lądowaniem z dużej wysokości.
T minus 30. Copy. T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ignition. We have liftoff. All teams triage alerts, please.
Acknowledge software.
SC2, please prepare for section 35, OSC, FC1, LVN.
T plus 30 seconds, Starship 10 has liftoff. It's headed to 10 kilometers on its test flight from Boca Chica in Cameron County, Texas. Coming up on T plus 2 minutes, we're getting ready to transition from 3 engines to 2 engines firing on Starship. We'll be shutting one engine off. That's intentional.
T plus 3 minutes and counting. Starship coming up on 8 kilometers altitude. We're getting ready to shut down the second engine. This is intentional. I'm clear. Oh, very nice, very nice. Okay, now to switch over to the header tank for the one engine.
It seems like ISS is often here.
Mm-hmm.
Yeah.
It looks like it's trying to do this.
Yeah.
Okay, I'm going to come back up when we hit 10 kilometers, right about in 3 seconds. Coming up on T plus 4 minutes, we're at 10 kilometers. We've gone into the hover. We're still being powered by the single Raptor engine. T plus 4 minutes and 40 seconds. Starship has transitioned. It's flipped to the horizontal mode, beginning the descent back to the landing zone. Coming up on 5 minutes, 45 seconds, we're down below 2 kilometers. We're preparing to light 3 Raptor engines to begin the flip sequence. It'll culminate with landing on the landing pad in Boca Chica.
Third time's a charm, as the saying goes. We've had a successful soft touchdown on the landing pad. That's capping a beautiful test flight of Starship 10. As a reminder, the key point of today's test flight was to gather the data on controlling the vehicle while re-entering, and we were successful in doing so. We had a nominal ascent. We had the maneuver to place Starship horizontal when we reached 10 kilometers right on time. And then during the subsonic entry, it appears we had good control of the vehicle using the front and aft flaps. And as we approached the landing pad, we successfully lit the three Raptor engines to perform that flip maneuver. And then we shut down two of them and landed on the single engine as planned. A beautiful soft landing of Starship on the landing pad at Boca Chica. Also, a congratulations to the Starship team in Texas. They've steadily increased the test launch cadence over the course of the program and have delivered some of the most exciting test flights many of us have seen in a long time. The Texas team has several more suborbital test vehicles in build, with number 11 ready to roll out to the pad in the very near future. It's an inspiring time for the future of human spaceflight. Thanks for joining us today, and we hope you'll join us for the next test flight of Starship 11.
Jak widać, lądowanie 5-tonowej rakiety z reklamowanym ładunkiem 100 ton, a docelowo 150 ton, o średnicy 9 metrów i wysokości 118 metrów, która w przyszłości pomieści 100 osób załogi, zakończyło się pełnym sukcesem. Wspomnieliśmy o rewolucji transportu wcześniej w naszym wideo, więc tutaj pokażemy Wam, jak SpaceX widzi przyszłe szybkie loty między miastami świata. Zobaczcie na ich czas. Ten czas jest niewyobrażalny, ale sami sprawdźcie wideo SpaceXu. Oto ono.
Co sądzisz o tej wizji? Czy zarezerwowałbyś lot rakietą z Europy do Ameryki? Daj nam znać, co myślisz w komentarzach pod filmem. W końcu to tylko kilka minut, a na pewno szybciej niż z Zakopanego do Gdańska samochodem. Jak zwykle daj nam lajka, subskrybuj do naszego kanału i naciśnij na dzwonek. To będziesz pierwszym, który dostanie informację, jak tylko zamieścimy nowe wideo. A przed nami jeszcze cała masa dobrych filmów. Naprawdę duża prośba, zasubskrybuj nas i daj nam swojego lajka, bo to bardzo pomaga nam w ulepszaniu kanału. Dla Ciebie to tylko 2 lub 3 kliknięcia. Liczymy na Ciebie. Chętnie też polecaj nas innym. Do następnego razu. Cześć.